3-metrowa rozdzielczość. Te satelity przelatują codziennie, bo ich jest teraz około 200 już w przestrzeni kosmicznej.
Tak, ja użytkuję to w komputerze. Cieszę się, kiedy mogę iść na śniadanie, wyłączyć sobie sola.
Nowe technologie zmieniają życie rolników. Na rynku pojawia się coraz więcej aplikacji i urządzeń do gromadzenia dużej ilości danych i ich analizy. O tym porozmawiamy w dzisiejszym materiale z Mateuszem Sarowskim, hodowcą bydła z miejscowości Rychłocice, panią zootechnik Beatą Sobczak, która zajmuje się stadem 90 krów utrzymywanych w Poznaniu, oraz Przemysławem Żelazowskim, przedstawicielem firmy SatAgro. Jesteśmy w województwie kujawsko-pomorskim w miejscowości Trląg.
Serwis SatAgro oferuje szereg usprawnień prowadzenia uprawy, które wiążą się z monitoringiem satelitarnym, tak? I taki najbardziej oczywisty aspekt to jest oczywiście nawożenie azotem, dlatego że indeksy roślinności, jakie liczymy na podstawie danych satelitarnych, które są pięknie jakby doprowadzane do każdego pola, co chwila wpadają nowe dane, możemy patrzeć, jak ta uprawa się zmienia i to się bardzo fajnie przekłada na zapotrzebowanie uprawy w azot. Okay? Ale oprócz tego na podstawie tych danych satelitarnych można na różne inne sposoby wesprzeć prowadzenie uprawy, zoptymalizować. Na przykład taka ciekawa oferta z naszej strony, podzielenie pola na strefy poboru prób glebowych. Nie takie regularne strefy, siatkę, tylko takie, które rzeczywiście odpowiadają kompleksom glebowym, które widać na zdjęciu satelitarnym. W ten sposób można nawet mniej prób pobrać, a one będą lepiej pokazywały rzeczywiście, jakie jest zróżnicowanie w dostępności składników na polu. Tak więc tutaj powiedziałem o nawożeniu azotowym, pobieranie prób glebowych, strefy zarządzania polem. Niektóre zabiegi wykonuje się wtedy, kiedy uprawy jeszcze nie ma na polu albo już jej nie ma, a mimo wszystko są dobre podstawy do różnicowania. Oczywiście zasobność gleby to jest jakby tradycyjnie ta podstawa, ale również możemy spojrzeć na zdjęcia satelitarne, podsumować, jak w poszczególnych latach to plonowanie, ta produkcja wygląda i na tej podstawie, używając takiego długoterminowego spojrzenia, dawkować. To jest taki jakby trzeci aspekt, który można wykorzystać nie tylko do azotu, ale także do innych składników odżywczych.
Jak często te dane są aktualizowane u Was?
To trochę zależy od tego, jaki abonament wykupuje się w SatAgro. Naszą misją jest, żeby udostępnić jak największej rzeszy rolników to dobro w postaci technologii monitoringu satelitarnego i dane są dostępne nawet dla pojedynczych pól, nawet niedużych. W przypadku abonamentu, który się opiera na danych niekomercyjnych, to co kilka dni przelatuje satelita i jeżeli jest pogoda bezchmurna, co oczywiście o tej porze roku się dużo rzadziej zdarza, a w sezonie na szczęście dosyć często, no to wtedy integrujemy te dane z kontem użytkownika, ale oferujemy również, bo to jest bardzo ważne, jesteśmy we współpracy z najlepszymi firmami na świecie, prywatnymi, które wystrzeliwują w kosmos satelity wspierające rolników. I mamy na przykład w ofercie skorzystanie z danych firmy Planet Labs, 3-metrowa rozdzielczość, te satelity przelatują codziennie, bo ich jest teraz około 200 już w przestrzeni kosmicznej. My się zobowiązujemy, że raz w tygodniu robimy przegląd, jakie najlepsze zdjęcie jest dostępne dla danego pola i dostarczymy to. Natomiast jeżeli ktoś ma potrzebę, żeby jeszcze częściej aktualizować te dane, to też próbujemy to robić.
Tutaj przeszedł pan niejako do kolejnego mojego pytania, czyli ile to kosztuje, no i jak to w ogóle obsługiwać?
Jeśli chodzi o koszt, mamy takie konto Starter, gdzie można jedną powierzchnię, jedno pole obserwować za darmo i testować sobie wszelkie funkcjonalności. Jedynie jeżeli ktoś już chce zrealizować zabieg precyzyjny, który przyniesie mu jakieś wymierne korzyści, to wtedy, żeby pobrać ten plik, to już trzeba wykupić abonament, a ceny abonamentów są takie, to jest na ten moment 10 zł brutto za hektar za rok w przypadku abonamentu opartego na danych niekomercyjnych i 15 zł brutto za hektar za rok w przypadku tych abonamentów, które mają te wspaniałe już dane komercyjne, satelitarne. My zawsze bardzo jakby namawiamy do tego, żeby jednak w tą stronę iść, bo potem wszyscy widzą, że to jest naprawdę zupełnie inna jakość zarządzania uprawą, kiedy ma się tę aktualizację.
Czyli tak naprawdę nie potrzeba tutaj dużych nakładów, a można ponieść duże, czy zaoszczędzić dużo, dużo wydatków, między innymi na nawozy, tak jak pan powiedział.
Tak, znaczy o dziwo część gospodarstw to w ogóle lubi tylko korzystać z nas na zasadzie, że patrzą, jak to wszystko im rośnie i gdzie są różne anomalie i gdzie sprawdzić, czemu to tak wygląda, a nie inaczej, czemu tu jest słabiej, a czemu tu jest mocniej. I to są gospodarstwa, które, jak domyślam się, przygotowują się do tego, żeby mocniej wejść w rolnictwo precyzyjne, tak? A oprócz tego zrealizowanie zabiegów precyzyjnych jest naprawdę bardzo łatwe. My dzisiaj mamy tutaj ten event, to spotkanie z firmą AgriFac, po to, żeby pokazać, że naprawdę można w 3 minutki zrobić sobie mapę aplikacyjną i potem ją się wrzuca na terminal i można z dużą dokładnością zrealizować ten zabieg i od razu też pokazujemy, z jakimi oszczędnościami to się wiąże.
No dobrze, to teraz pytanie odnośnie obsługiwania właśnie tego systemu. Tutaj możemy korzystać z tego tylko za pomocą komputera, czy też za pomocą smartfona?
Na ten moment główny serwis SatAgro jest dostępny przez przeglądarkę, czyli jakby no głównie na komputerze. Oczywiście można się próbować przez mały ekranik smartfona połączyć, ale to nie będzie to samo, ale jest też serwis w wersji na Android i dosłownie za kilka dni na iOS też będzie pierwsza wersja opublikowana. Jakby teraz mamy jakby ostatnie pertraktacje, tak żeby można było ją oficjalnie opublikować. Tak więc praktycznie wszystkie platformy tutaj najważniejsze obsługujemy.
Aplikacje pomagają również w hodowli bydła mlecznego. Jedną z nich dostępnych na rynku jest caw Monitor.
System jest typowe wykrywanie rui i aktywności przeżuwania, więc najważniejsza no to uchwycanie rui. Odkąd wszedł system, poprawiło się to.
Dzięki temu była większa skuteczność pewnie wykonywanych zabiegów inseminacji, prawda?
No zgadza się, dokładnie. Tym bardziej druga cecha tego systemu to jest przeżuwanie, komunikat alarmu przeżuwania, że coś z krową się dzieje, gdzieś żołądek nie pracuje tak jak trzeba.
Co może pan zobaczyć dzięki temu systemowi? Nie tylko, że krowa maruje, ale również jak się zachowuje w oborze, prawda? Jak się przemieszcza, co robi?
Tak, system pokazuje, jak dużo przeżuwa krowa, jak dużo się porusza. No i to, co najważniejsze, czyli właśnie tą aktywność rujową, kiedy się dokładnie zaczyna i jak intensywna jest.
Czyli dzięki temu można dokładnie wtedy, kiedy należy przeprowadzić ten zabieg, to zrobić, tak?
Zgadza się, dokładność jest tam w godzinach, co do godziny pokazuje, od którego momentu się zaczyna się ruja, więc uchwycić te złote okienko jest bardzo łatwo.
Jakiś czas już ten system u pana funkcjonuje. Rozumiem, że efekty na konkretnych liczbach może już pan podać, jak to obecnie wygląda, jak się to zmieniło.
Tak, przy ostatnim badaniu, w którym badaliśmy 25 krów mlecznych, 21 było cielnych, więc to jest bardzo dobry wynik u młodzieży, z których też było badane około 20 sztuk. Były dwie niecielne sztuki. Wydaje mi się, że to jest wynik no, dla mnie rewelacyjny. Ja jestem z tego systemu tym bardziej zadowolony. Z programu pomagało mi jeszcze to, że nadajniki posiadają diodę, która zapala się, jeśli zaznaczę daną krowę. Ułatwiało mi to tak krycie w wieczornych porach, gdzie ta dioda naprawdę z daleka już się intensywnie świeciła. Łatwiej było wychwycić krowę na oborze.
To jest ciekawostka właśnie, jak się uruchamia tą diodę. Może pan włączyć to za pomocą telefonu komórkowego, tak?
Tak, mogę ją włączyć za pomocą telefonu komórkowego. Ustawiam czas świecenia się tej diody. Zdarzyła się sytuacja, w której przyjechał doktor do krowy i nie było nas w domu. Miałem szwagra budowlańca, który u nas właśnie pracował i przychodząc tu na oborę, no nie wiedział, którą krowę trzeba zbadać.
No i po zaświeceniu tej diody, choć to robiłem z bardzo daleka, po zaświeceniu tej diody, no szwagier przynajmniej wiedział, którą sztukę trzeba leczyć.
Codzienną pracę w hodowli bydła mlecznego usprawnia również program Stado Online. Czym on zmienia Pani pracę codzienną ze zwierzętami i jakie możliwości Pani daje?
Na pewno daje podpowiedzi, które, że tak powiem, to jest taka zakładka praca na dziś, czyli gdybym o czymś zapomniała, to ten program przypomina mi sukcesywnie o tym, co należy wykonać. Wiadomo, może nie jest to aż tak duże stado, ale ułatwia to pracę. Mogę sobie nadać znaczniki dla każdej sztuki, czy przy zasuszeniu, czy przy zastosowaniu jakichś kekstonów, czy przy odrobaczaniu. Wtedy wiem, że daną sztukę na 100% jakiś zabieg wykonałam, zaznaczam to sobie tutaj. Gdyby mi to gdzieś tam umknęło, no to zawsze mogę do tego wrócić. Każde badanie na cielność, każda współpraca z weterynarzem, każde zachorowanie krowy notuję sobie w tym programie i to na pewno ułatwia pracę. Zawsze można do tego wrócić, nie?
No właśnie, to jest bardzo wygodne, ponieważ może Pani tego używać również w smartfonie, tak?
Tak, ale nie mam. <laughs>
Czyli Pani użytkuje tego w komputerze najczęściej, tak?
Tak, ja użytkuję to w komputerze. Cieszę się, kiedy mogę iść na śniadanie, włączyć sobie sola i od tego, że tak powiem, kontynuować dalszą pracę poza tutaj oborą.
No właśnie, włącza Pani sol, co pierwsza Pani sprawdza?
Co miałam dzisiaj wykonać, a o czym zapomniałam? <laughs>
No i o czym Pani najczęściej zapomina?
O jakimś, nie wiem, że na przykład w dniu dzisiejszym powinnam podać bolusa, zapomniałam, no to wracam na oborę, podaję.
Czy program Stado Online zapisuje również wydarzenia, które się tutaj działy w oborze na stadzie w przeszłości? Może Pani sobie wracać do tego, co było wcześniej?
Oczywiście, że tak, to wszystko jest w takim jakby archiwum, czyli generalnie mam dostęp do każdej sztuki, która wcześniej ubyła już z gospodarstwa, a była zaewidencjonowana w tym programie. Też tutaj o tyle ułatwia to pracę, że przed każdym próbnym dojem jestem w stanie sobie wygenerować wykaz zdarzeń aktualny, czyli wszystkie zdarzenia, jakie miały miejsce na oborze, czyli wycielenia, jakieś ubycia, sprzedaże. Także to wszystko jest tak jakby z automatu zapisywane, dokonuję tylko wydruku i o tyle to ułatwia pracę, że nie muszę tego wpisywać w wersji papierowej.
Właśnie, w wersji papierowej, czyli rozumiem, że no pod tym względem, odkąd Pani tutaj pracuje, korzysta Pani z tej aplikacji, ale czy wcześniej w Pani przygodzie z rolnictwem, z gospodarstwami, z bydłem mlecznym, pewnie wyglądało to inaczej, pewnie ta aplikacja ułatwiła Pani pracę.
Wyglądało to inaczej, nie miałam dostępu do tej aplikacji, wszystko musiałam wpisywać <laughs> ręcznie, a stado liczyło 250 krów mlecznych, więc było tej pracy no troszeczkę więcej niż wiadomo w wersji elektronicznej, gdzie to wszystko ułatwia. Także no, ja jestem naprawdę zadowolona z tego programu.